Juliusz Cezar, oblegany przez dwieście pięćdziesiąt tysięcy Galów, znalazł się w sytuacji, którą każdy inny dowódca uznałby za wyrok śmierci. Był uwięziony pomiędzy dwiema armiami, a jego jedyną bronią była łopata. Rok pięćdziesiąty drugi przed naszą erą. Cezar otoczył wodza Galów, Wercyngetoryksa w twierdzy Alezja. Ale wtedy stało się najgorsze. Na horyzoncie pojawiła się gigantyczna odsiecz. Ćwierć miliona wojowników z całej Galii przybyło, by zmiażdżyć Rzymian raz na zawsze. Cezar przestał być myśliwym, stał się zwierzyną. Zamiast uciekać, Cezar rozkazał swoim legionistom dokonać niemożliwego. W kilka tygodni zbudowali dwa pierścienie potężnych fortyfikacji. Pierwszy mur, o długości piętnastu kilometrów, miał zatrzymać Galów w środku. Drugi, zewnętrzny, o długości dwudziestu pięciu kilometrów, miał bronić Rzymian przed armią idącą z zewnątrz. Rzymianie żyli, spali i walczyli w wąskim korytarzu pomiędzy dwiema ścianami śmierci. To nie były zwykłe płoty. Cezar naszpikował teren pułapkami. Rowy wypełnione wodą, ukryte w ziemi haki i tysiące zaostrzonych pali zwanych stymulami. Galowie, atakując nocą, wpadali wprost na te inżynieryjne koszmary, nie widząc nawet rzymskiego żołnierza. W decydującym momencie, gdy mury zaczęły pękać pod naporem setek tysięcy ludzi, Cezar zrobił coś, co przeszło do legendy. Założył swój jaskrawo-czerwony płaszcz. Pojawienie się czerwonego płaszcza podziałało na Rzymian jak zastrzyk adrenaliny, a na Galów jak klątwa. Cezar osobiście poprowadził cztery tysiące konnicy na tyły wroga. Galowie, widząc, że są otaczani przez samego czerwonego diabła, wpadli w panikę. Zaczęła się rzeź. Poległo siedemdziesiąt cztery galijskich wodzów. Galowie rzucili broń, Alezja padła, a Galia stała się rzymską prowincją na kolejne pięćset lat. Cezar pokonał dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi, bo potrafił zamknąć się w twierdzy własnej produkcji. Chcecie zobaczyć, jak wyglądały te pułapki z bliska? Dajcie znać.